Pomoc dla ubogich. Da ktoś grafa biednej studentce, pięknie proszę. Oczywiście kochana, trzymaj. Tu jeszcze mamy początek pana Tadeusza. Fajnie. MSP. Zróbcie mi look. SPK już się robi. Ania gotuje, jesteś moja jedyna miłością, kocham twoje przepisy, gdyby nie ty. Dziękuję za informację. Bycie sigmą, czy jak napluję na swoją matkę, to będę takim sigma jak mój tata? Duwirstkein sigma sein. Śliczna, ładna, dziwna, brzydka. Jesteś dziwna. Taka to prawda. Nazwij osobę produktem spożywczym. Niech to ja pomyślę. Siała baba Mak nie wiedziała jak. Hejt na Francję. Co to ma być? I don't know. Znak zodiaku WBW. Nie jestem zodiakarą, ale wydaje mi się, że masz znak bliźniąt. Ile IQ ma moja Movistar?
Ale zaraz to obliczę sposobem matematycznym.
8517 IQ, Sly.
GB.
Super, że wytrzymaliście ze mną. Jeżeli dotrzymaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu #Francja przereklamowana. Żegnam.